Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. Ostatnio się nie przedstawiałam, gdyby ktoś był tutaj pierwszy raz. Jestem pedagogiem, ale na ten moment jestem przede wszystkim psychoterapeutą, jestem wykładowcą w szkole psychologiczno-terapeutycznej. Prowadzę warsztaty, prowadzę terapie indywidualne, partnerskie, ale przede wszystkim jestem osobą, jestem kobietą, która stara się sama z tej wiedzy jak najwięcej skorzystać, która sama zmieniła bardzo dużo gdzieś w swoim sposobie myślenia, a co za tym idzie czucia się samą ze sobą, czy czucia jakiegoś potencjału, czy siły w swoim życiu. Dlatego uważam, że warto się dzielić tą wiedzą, że jest niezwykle wartościowa, że jest niezwykle pomocna, a w ogóle jej nie dostajemy, nie wiem, w szkole, bardzo często w rodzinie, tak, bo gdzieś schematycznie działamy i z pokolenia na pokolenie przekazywane są pewne wzorce, które nie do końca nam służą. Dzisiaj odcinek, zapraszam do kolejnego odcinku. Dzisiaj odcinek pod tytułem Jak sobie pomóc w trudnej sytuacji. Jak sobie radzić w momencie, kiedy nas powaliło, kiedy leżymy, kiedy wydaje nam się, że już nie wstaniemy, kiedy wydaje nam się, że jest nam tak, kiedy czujemy, że jest nam tak bardzo ciężko, kiedy wydarza się coś, doświadczamy czegoś, co wywołuje w nas te najtrudniejsze emocje, tak? Dużo żalu, dużo smutku, może poczucia lęku, może dużo złości i naprawdę nas powala, czujemy się naprawdę źle i ta nasza sytuacja jest trudna albo nawet traumatyczna. I co wtedy? Jest kilka rzeczy, na które warto by było tutaj zwrócić uwagę. Przede wszystkim na fakt, że obojętnie jak mocno się rozwijamy, w jakim miejscu jesteśmy, jak bardzo się staramy, jak wydaje nam się, że już z nami jest wszystko super, to nie gwarantuje nam tego, że w naszym życiu nie wydarzy się już nigdy nic trudnego. Jesteśmy wszyscy tacy sami, jesteśmy wszyscy ludźmi i to, że doświadczamy trudnych momentów, trudnych sytuacji, traumatycznych, tragicznych sytuacji, jest rzeczą naturalną na tym świecie. I nie jesteś sam, sama, bo wszyscy tego doświadczamy. Jeżeli komuś z Was jest teraz ciężko, to chciałabym Wam powiedzieć, że jest nas więcej, że zdarza się to nam wszystkim, że obojętnie czy jesteśmy terapeutą, profesorem, prezesem, czy inną osobą, która wydawałoby się, że jest w swoim życiu, że osiągnęła sukces, że inni na niego patrzą, obojętnie kim jesteś.
Jesteś człowiekiem i na planecie Ziemia trudne chwile się wydarzają, więc nie jesteś sam. Świadomość tego, że to jest naturalne, troszeczkę już może przynieść ulgi. Bardzo ważne jest, żeby w tym momencie, kiedy nam jest ciężko, kiedy przeżywamy te trudne chwile, nie udawać, że tak nie jest i nie starać się tego przykryć i nie starać się pokazać zupełnie z innej strony, nie starać się upchnąć to, nie mówić, ukrywać. To sprawia, że ten problem, ta trudność, ta emocja tylko w nas rośnie i trudniej nam będzie sobie z tym poradzić. Więc skoro już wiesz, że wszyscy w takich chwilach się znajdujemy, że wszyscy mamy takie trudne momenty, taki trudny czas i to nie jest żaden wstyd ani żadna ujma, tylko po prostu natura życia na ziemi, to staraj się tego nie ukrywać. Tam, gdzie możesz, z kim możesz, z kim się czujesz bezpiecznie, albo chociażby sam ze sobą, rozmawiaj o tym. Nazywaj rzeczy po imieniu, wypisuj to, jak się czujesz. Troszeczkę tutaj tych informacji związanych z tym filmikiem o emocjach, których mówiłam, tak? Żeby ich nie chować, nie ukrywać, tylko żeby je wyrażać, żeby je nazywać, żeby je wypisywać, żeby się spotkać z tym, co się wydarzyło, a nie ukrywać tego przed wszystkimi i przed sobą samym. I to nazwanie już tego, jak się czuję, wyrażenie sytuacji, w jakiej się czuję, powiedzenie werbalnie o tym gdzieś komuś, drugiej osobie, już sprawia, że znowu odrobinkę gdzieś jakiejś ulgi choćby na chwilę często się pojawia. Kolejną rzeczą bardzo ważną to jest to właściwie, od czego zaczęłam, żeby dać sobie prawo do tego, <clears throat> że obojętnie w jakim miejscu w życiu jesteśmy i ile ludzi na nas patrzy i jak super w naszym życiu już nie było, to żeby dać sobie prawo do błędu, do chwili słabości, do tego, że czasem właśnie nie mamy na wszystko wpływu, że pewne rzeczy dzieją się trudne, nie zawsze zależne od nas, że bardzo często to nasze trudne chwile, te emocje, to co przeżywamy, to jak beznadziejnie się czujemy, uzależnione jest od tego, jak zachowała się druga osoba, tego, co powiedziała druga osoba. A przecież jeżeli czujemy swoją wartość, to to, jak się czujemy, powinno być zależne od nas, a nie od tego, co powiedziała czy zrobiła, jak się zachowała druga osoba. Pamiętajcie, że Pozwalanie sobie na błąd, pozwalanie sobie na trudne chwile, akceptacja tego jest domeną ludzi silnych i domeną ludzi, którzy czują swoją wartość. My wtedy nie musimy udawać, że wszystko jest super, tak? Możemy o tym mówić, możemy to wyrazić, możemy sobie jakby w pewnym stopniu na to pozwolić i dać przyzwolenie na ten błąd, na tą trudniejsze chwile. Kolejną rzeczą to jest to, że kiedy mamy w swoim życiu, że tak powiem, dół i mamy taką czarną dziurę, żeby nie nazwać tego inaczej, to bardzo często nasze wszystkie myśli skoncentrowane są na problemie. Na tym, jak on, jak ona mogła, na tym, jak mi jest teraz beznadziejnie, na tym, że ciągle mi wszystko nie wychodzi, to, że znowu mam pod górkę, to, że ktoś mnie skrzywdził, to, że cierpię znowu. I ciągle nasze myśli skoncentrowane są na problemie, no i oczywiście wtedy czujemy się coraz gorzej. Kochani, żeby wyjść z dziury, trzeba przestać kopać, a nasze czarne myśli kopią jeszcze głębiej. Bardzo ważne jest, żeby uświadomić sobie i swoją wolną wolę, przekierować gdzieś myślenie i skupić uwagę na rozwiązaniach, a nie na problemie. Cokolwiek się nam nie wydarza, wydarzyło się zawsze coś, z czym możemy sobie poradzić i co minie. Tylko jeżeli będziemy długo kopać, czyli tkwić w tym czarnym myśleniu o sobie, w tym poczuciu nieszczęściu, w tym poczuciu ofiary, w tym poczuciu bezsilności, w tym poczuciu rozżalenia, w tym poczuciu złości, jakiegoś takiego skrzywdzenia, braku sił, no to my kopiemy i czujemy się coraz gorzej. Dlatego bardzo ważne jest, żeby szukać rozwiązań, zastanawiać się, co mogę zrobić w tej bardzo trudnej sytuacji, żeby poczuć się lepiej, żeby się podnieść, tak? Bo my mamy prawo leżeć. Tak jak powiedziałam na początku, my mamy prawo do gorszych dni, do słabości, do tego, że nam się coś nie udaje, do tego, że podnosimy porażkę, choćbyśmy nie wiem jak wysoko byli, czy byli terapeutami, czy innymi osobami. Mamy do tego prawo, tylko jak długo chcemy w tym tkwić, jak długo chcemy sami sobie jeszcze przyczyniać problemów i cierpienia, zastanówcie się, tak? Mamy prawo poleżeć, mamy prawo to nazwać, mamy prawo się z tym spotkać, zaakceptować, a potem ważne jest, jako my ludzie proaktywni, czyli wychodzący naprzeciw, czyli skupiający uwagę na rozwiązaniach, a nie na problemie. I teraz obojętnie jak ci źle, pomyśl sobie, czy jest coś, co mogłoby sprawić, żebyś poczuła się przez chwilę lepiej? Czy ty masz wokół siebie innych ludzi, inne możliwości? Czy masz jakąkolwiek myśl, która mogłaby cię wesprzeć? Na przykład zamiast nie dam sobie rady, to myśl z wieloma już rzeczami dawałam sobie radę, więc i z tym sobie poradzę. Wszystko będzie dobrze. To od naszych myśli zależy, jak długo będziemy leżeć, kochani. Kolejna rzecz to jest właśnie też, skupiając się na rozwiązaniu, dawanie sobie prawa i uczenie się proszenia o pomoc. Tak często jest nam trudno poprosić o tą pomoc, bo właśnie co powiedzą inni, czy nie zobaczą nas, że jesteśmy słabi, albo głupi, albo niezaradni, albo przecież już byliśmy tak wysoko i wszystko nam się udawało, a teraz ponieśliśmy porażkę w cudzysłowie, bo to wszystko są lekcje, ale ponieśliśmy właśnie jakąś porażkę, jesteśmy w jakiejś frustrującej sytuacji, więc głupio o tym mówić, głupio prosić o pomoc. Kochani, kolejną domeną ludzi silnych i kolejną domeną ludzi, którzy czują w pełni swoją wartość, jest właśnie umiejętność proszenia o pomoc. Jest ci ciężko, masz trudny czas, zastanów się, kto mógłby ci pomóc i nie wstydź się i nie zabraniaj sobie proszenia o pomoc, bo pewnie nie raz tej pomocy mógłbyś doświadczyć, ale nigdy o nią nie poprosisz. A w trudnej sytuacji, pomagając sobie, zachęcam Was do tego, żeby tej pomocy szukać. Bardzo ważne też jest na koniec, żeby zmienić trochę perspektywę, czyli jak mamy te ciężkie, trudne myśli, które nie pozwalają nam się skupić na rozwiązaniu, tylko trzymają nas w tym problemie i w tych trudnych emocjach, to zachęcam Was do tego, żeby zrobić cokolwiek, tak? Jak już chwilę poleżycie i popłaczecie albo się pozłościcie, to potem zmieńcie perspektywę, czyli najlepiej wyjdźcie na szerszą przestrzeń, wyjdźcie z czterech ścian, starajcie się dotlenić swój organizm, wyjdźcie, co się bardzo często nie chce osobom w stanach depresyjnych, stanach jakichś obniżonego nastroju. To są osoby, które zamykają się w domach, które zamykają się siedzą na swojej kanapie pod kocem i nie wychodzą w ogóle na dwór. I to jest bardzo źle, kochani, bo to nas jeszcze znowu pogrąża. Wyjdź na dwór, wyjdź na Na łono natury, spójrz na wszystko dużo szerzej, rozejrzyj się, zacznij tam wtedy oddychać, nazywać to, jak się czujesz, szukać rozwiązań, zmieniać negatywne myśli, zastanawiać się, kogo możesz poprosić o pomoc i uświadamiać sobie, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. Wszystkim nam jest nieraz ciężko. Ale popatrzcie, ile trudnych rzeczy żeśmy przetrwali, poradzili sobie z tym. Więc z tym, co dzieje się u ciebie teraz lub czasem się wydarzy, bo tak tutaj jest na tej ziemi, też sobie poradzisz. A to, jak sobie z tym poradzisz, sprawi, że będziesz jeszcze silniejszy albo silniejsza. I bardzo często jest tak, że te trudności są po to, żebyśmy się właśnie rozwijali i wzmacniali, bo wtedy, kiedy jest dobrze, to najczęściej tego nie robimy. Jesteś w trudnej sytuacji, leżysz, jesteś w czarnej, żeby tego nie nazwać, dziurze. Masz prawo tak się czuć. Wszyscy się czasem tak czujemy. Masz prawo prosić o pomoc. Nie skupiaj swoich myśli na problemie, szukaj rozwiązań. Wyjdź z domu na świeże powietrze. I pamiętaj, że w każdym momencie Twojego życia masz prawo się tak czuć. Wszystko będzie dobrze, dasz radę, damy radę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Jeśli dla kogoś ten film był pomocny, to poproszę o jakiś komentarz, like albo subskrypcję, jak zawsze. Do zobaczenia w następnym odcinku.